Bardzo dziękuję, szanowna pani.
Panie pośle, w tej sprawie.
Tak, w tej sprawie.
Proszę bardzo.
Zazwyczaj nie zabieramy głosu w sprawie dotyczącej komisji. Stała się jednak rzecz, którą naprawdę ciężko przemilczeć i ciężko pominąć. Otóż Klub Prawa i Sprawiedliwości skierował do Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej pana posła Jarosława Kaczyńskiego. Pan poseł Jarosław Kaczyński idzie do Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej. Panie prezesie, sprawa o postawienie pana przed Trybunałem Stanu będzie rozpatrywana w Komisji Odpowiedzialności Konstytucyjnej, ale jeszcze nie teraz, to dopiero w przyszłej kadencji. Także panie prezesie, proszę się tak nie wyrywać. Proszę się tak nie wyrywać.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo. Proszę państwa, przystępujemy do głosowania. Kto jest za?